Mocna ekipa z Kurowa wygrała szóstą edycję turnieju sołectw gminy Lipnik. Kolejne miejsca zajęły sołectwo Słoptów i Zochoinie. Zespoły rywalizowały w sześciu konkurencjach na boisku sportowym w Gołębiowie. Turniej był połączeniem sportu, rozrywki, integracji. Drużyny wystawiło dwanaście sołectw. Sportowo-rekreacyjne zmagania to jest inicjatywa
Radnych, sołtysów, że musimy się spotykać w szerszym gronie, poznawać się w szerszym gronie, a taka zabawa jest taka niezwykle, bym powiedział, jednocząca środowisko sołectwie.
Zmierzamy na linię mety. Pan długie susy sadzi, ja to bym chyba nie, nie dał rady. Ty masz, Mateusz, za krótkie nogi na takie konkurencje.
Wszystkich sołectw. I dlatego spotykamy się.
O, tutaj żółwi.
Ludzie chcą się bawić. Chcą być ze sobą, chcą być razem, ale nie się pośmiać, pożartować, bo te są konkurencje żartobliwe, a potem potańczyć, pośpiewać.
Dobra, drużyna już, pierwsza drużyna zbliża się, przekracza metę, ale to jeszcze nie.
Zanim uczestnicy mogli potańczyć, pośpiewać, musieli się zmierzyć w konkurencjach żartobliwych, jak je określił wójt Grządziel. Zespoły wcale nie zamierzały żartować. Rywalizacja odbywała się na poważnie, no może z małym przymrużeniem oka. Sołtys Kurowa zebrał drużynę w niedzielę rano i co jest oczywiste, nie mieli czasu na przygotowania. Dla jej członków turniej był przerywnikiem w zbiorze wiśni.
Nie było żadnych przygotowań. Dopiero dzisiaj drużyna się zorganizowała.
I wszystkie osoby muszą przekroczyć linię mety. Pamiętajmy o tym.
No, panie sołtysie?
Tak późno, wie pan, no sezon...
Wystarczająco na wygraną, powiedzmy tak.
O.
Miejmy nadzieję, że to wystarczy.
Sezon wiśniowy ku tego, no to wszyscy po prostu nie wiedzieliśmy, czy będziemy.
Słowa członka ekipy z Kurowa okazały się prorocze. Umiejętności i kolektyw wystarczyły do zwycięstwa. Zdzisław Kwiatkowski, sołtys z miejscowości Słoptów, nie miał problemu ze skompletowaniem składu.
Wszyscy ochoczo chcieli brać udział w tym przedsięwzięciu.
Każdy musi przekroczyć linię mety. Cała drużyna, cała drużyna za
Było więcej chętnych niż miejsc?
Było, musiałem robić selekcję.
No ja, ja, jak to pan zrobił?
Okej, mamy to.
Po prostu kto był bardziej zaangażowany, tego wybrałem.
Jedna drużyna już skończyła. Wracamy na linię startu.
Środki dopingujące były?
Taki będą jeszcze później.
Tutaj Państwo dobrze zauważyli, że rozmiar buta w tej konkurencji też ma znaczenie.
Która konkurencja jest najtrudniejsza według pana?
Która musimy...
Okej, teraz do tej konkurencji zapraszamy następne
Wszystkie są łatwe. Tak.
Będzie wygrana?
drużyny z Wyszkowa i...
No może w czołówce.
Sołtys miał dobre przeczucie. Jego ekipa stanęła na drugim stopniu podium. Sołectwo Gołębiów do rywalizacji wystawiło głównie panie.
Kobiety rządzą w Gołębiowie. Ostatnio.
Która konkurencja jest najtrudniejsza dla was?
Yy, chyba ta gąsienica z tą folią i z wodą, kubek. No zobaczymy.
A były, były jakieś przygotowania?
Widzę, że na razie bardzo wyrównane, wyrównane drużyny.
Nie, nie było. Idziemy spontanicznie, działamy po prostu bez przygotowania.
Najlepsi w nagrodę odebrali okazałe puchary. Wszyscy zawodnicy ze wszystkich drużyn wezmą udział w wycieczce.
A, tutaj tak.
Robimy co roku coś takiego, że w nagrodę każde sołectwo wystawia te osoby, które startowały, zabieramy na wycieczkę dwudniową w Polskę.
Super. Nie, pan poprawnie jak najbardziej. Właśnie tutaj z panem Adamem przedyskutowaliśmy regulamin i jednak ręką można sobie pomagać.
Za darmo na koszt gminy jedziemy.
W roku ubiegłym była to wycieczka w Pieniny. Dokąd pojadą za tegoroczne zmagania? Zdecydują zawodnicy i samorząd. Z Gołębiowa Jerzy Strzyż, S T V Info.